Siemano, z tej strony Kosiorski. Dzisiaj zagramy sobie trzeci etap nowego, nowego eventu, gdzie mamy wyłączone uniki, co jest mega ważne. Zagramy drużyną Extreme z nowym Brolim. Tak wygląda mój Broly. Na razie troszeczkę mu tam podbiłem linki, coś tam mu dałem orby. Na razie takie powiedzmy pierwsze lepsze pod damage. Zobaczymy, czy nie skończę na unikach. W hidden potencjał, pomimo tego, że mam dwie odblokowane kopie, jeszcze mu nie dałem tam żadnych punkcików. Jeszcze jestem na etapie no, rozmyślania, no i tak to wygląda. Czemu Extreme, czemu taka drużyna? Ponieważ jest misja, żeby zagrać Extreme drużyną, każdego, żeby był każdy kolor i udało mi się tym przejść, to zagram jeszcze raz, żeby pokazać, jak to jest, jak to mniej więcej wygląda. Majin Buu jest nadal dla mnie taką świetną kategorią, którą uwielbiam grać, jest bezpieczna. Oczywiście może się zdarzyć, że tu zaraz zginiemy, to nie mówię, że nie, ale jest bezpieczna w miarę. Broly, mm, fajny, ma tutaj domain, domain, jedyny z tej drużyny i właśnie to jest to, że on potrzebuje piątej tury, żeby się transformować i ostatnio dopiero przeczytałem, że to jest od kiedy on wejdzie, więc ten dopiero będzie fajnie, bo tam pięć tur, ale ten już będzie miał jedną turę później. Jakby był na trzeciej pozycji, to i w ogóle by było ohoho i jeszcze dalej. W każdym bądź razie, e, dobra, tobie damy, to jest bez znaczenia, czy to, czy to, niech będzie coś takiego. <clears throat> Ty tutaj. E, nie są postacie nastakowane, ten pierwszy ma guarda, ma... Ojejkuś, daj... Dobra, nieważne. Kliknąłem, e, chciałem przytrzymać guzik, żeby przesunąć, ale kliknąłem, o kurde, możemy zginąć to w pierwszej rotacji. E, wow, zobaczymy, co się wydarzy. To było mocne, mocny, mocny. Jak grałem za pierwszym razem ten event. Mamy jeden H P. Na pewno zginiemy. Wow, jeszcze raz to powtórzę. Chyba, chyba nie wiem, ale nie, on nawet wyłącza ten przeciwnik uniki, więc niestety. <laughs> Fail. W ogóle nie brałem pod uwagę, że coś takiego się może stać. Jakby dobry typ z guardem, z jakąś tam defensywą. Mm, brałem pod uwagę, że może być... Może coś tam oberwać, ale nie wszystko. Tu ta rotacja akurat mogę zginąć. <laughs> Tu jest problem i raczej też będę musiał od nowa puścić event, bo on nie będzie miał trzydzieści procent redukcji obrażeń ze względu na to, że nie mamy Majin Buu sojusznika. Jakby to jest, zobaczcie, mamy tylko dwóch Broly, którzy nie będą w żadnej głównej rotacji, a akurat mi się trafili na początku. Chyba że oni tu na początek nic nie oberwą obrażeń i dojdzie do tego na końcu. Ale przez to i tak będziemy musieli poświęcić te czerwone orby, jakby hmm, jakby mógłbym złapać czerwone Broly i dużo więcej obrażeń by było. Zobaczymy, czy nie będę musiał jakby Chyba będę musiał nagrać to jeszcze raz. Jakby oni po superataku, ok, z defensywy wbiją, więc przeżyję, ale jak poleci superatak, to obstawiam te dwieście trzysta tysięcy. Ile by on nie zrobił tych superataków, raczej padnie. W ogóle troszkę chyba zmienili. Jak wchodzi dodatkowy atak, to jakby moje pierwsze wrażenie jest, że o, będzie dodatkowy zwykły, a jak wchodzi super atak. Jakby chyba ciut zmienili pojawienie się animacji odnośnie dodatkowego ataku. No nic, chociaż zobaczycie Broliego. Tutaj bez linków specjalnie, ale <laughs> jak widać robi troszeczkę obrażeń. Obrażeń jak obrażeń, ale dodatkowych ataków. Także tym bardziej nie wiem, co dać takiemu gościowi w hidden potencjał, który ma guarda przed transformacją, nie ma redukcji obrażeń. Także ten unik mógłby być fajny. Ale no kurczę, jak gość potrafi zrobić cztery super ataki i nie jest to żaden critical hit, bo nie ma żadnej szansy na critical hit. Um, podstawowo no dobrze by było mu dać critical hit, tak? Additional. Troszkę defensywnie, niby wiecie, zawsze to jeden stack więcej, ale biorąc pod uwagę ilość tych super ataków, na ten moment idę w opcję atak plus critical hit, że będzie lepszy na nim. Druga opcja to są uniki, której raczej na Brolim nie będę chciał dawać. O, zobaczymy. No, więcej niż myślałem. No, Buu sobie nie da rady. Wow, fajnie przedstawiłem drużynę, którą przeszedłem event bez itemków, a właśnie zaraz nią padnę drugi raz. Z rzędu na pierwszej rotacji. Ajajajajaj. Dobra, mamy troszeczkę normalniejszą rotację. Zrobię coś takiego, jeżeli się trafi, jeżeli ktoś ma ginąć, w sumie to lepiej by było tak, dużo większa szansa jest, że ten na końcu zginie, ale w tym momencie polecimy już w taką okazję. Teraz on już ma trzydzieści procent redukcji obrażeń plus dodatkowe statystyki za orby, tam chyba dodatkowe trzy procent za orb ma też redukcję obrażeń. No, także już w tego czerwonego trochę więcej wierzę. No, so, super atak. Uuu, wow, bez, bez e, zdef... Jakby ten Kid Buu potrzebuje otrzymać tam co drugi atak, żeby mieć redukcję obrażeń. Także hmm, na razie ostro nas Goku pilnuje. Jeżeli nie zrobimy super ataku dodatkowego, to raczej on nas zabije hitami zwykłymi. Wow, nie zabije nas. <laughs> Za to nam czerwony znowu zginie. Dobra, jakoś przeżyliśmy. Teraz jest taka sytuacja, że ten pośrodku niby miałby redukcję obrażeń, gdybyśmy mieli jakiegoś Majin Buu kategorii sojusznika, co jest <laughs> kiepskie naprawdę w tym momencie. Dosyć nieporęcznie mi się to wszystko ułożyło. Orby też. Wow, nie, tragedia.
Tragedia. Zobaczymy, czy z tego coś wyjdzie. sto... Myślę, że na super ataku i tak możemy zginąć. No szkoda, bo fajnie by było jakby pokazać tą drużynę. Naprawdę przyjemnie mi się nią grało, jak była normalna jakaś rotacja i to się już kontynuowało. W tym momencie i tak nie trzymam dobrej rotacji, bo mam dwóch Broly razem. Mm. Oni o dziwo na przykład z fizycznym L R-ką Ultimate Gohan, Buu. Mm. Coś tam mają chyba trzy linki wspólne, także <laughs> jest jakaś postać w Busagach, która się z nimi linkuje. Coś tam się linkuje. O, i otrzymujemy dwieście pięćdziesiąt i giniemy. Lipa. Siemano, z tej strony Kosiorski. Dzisiaj przedstawię wam Broly Majin Buu drużynę Extreme z każdego koloru związanego po, na evencie najnowszym, teoretycznie najtrudniejszym, który wyłącza uniki. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Rotacja jest jaka jest, troszeczkę e, hop. Kto tu będzie najbardziej defense? Każdy w tej rotacji ma guarda, dosyć fajnie się ułożyło. Przed chwilą miałem trzy podejścia, każde mi się nie układała za bardzo drużyna, także było mega failów. Może wstawię, może wstawię hmm, pobocznie. Hmm. Na końcu tego filmiku zobaczę, albo oleję i usunę po prostu. Kurczę, jest problem. Jest problem. Jak poleci super atak na Broly'ego na końcu, zobaczymy, co to wyjdzie. Zobaczycie i wy, czy Broly z dwoma kopiami, jeszcze bez maksymalnych linków, bez takich ogólnie, no tu jeszcze z, z tym Ultimate Gohanem on się linkuje coś z Buu, tym tutaj. Także to jest Buu Tanksem, czy jak to tam można nazwać. Buhanem? <laughs> Buhan. Link, coś ma trzy linki wspólne, także to jest spoko rotacja, a inaczej w tej drużynie ten Broly jest po prostu postacią na trzeci slot. Nie jest w głównej rotacji tu z nikim, jak widać w sumie sobie świetnie radzi. Ale no jakby ta drużyna potrzebuje Majin Buu w każdej mm, rotacji. Zobaczymy, ile oberwiemy. trzysta, dobra, przeżyjemy. Majin Buu w każdej rotacji, ponieważ chociażby mamy czerwonego Buu, który no, wymaga kogoś, by mieć trzydzieści procent redukcji obrażeń. Tech Buu Exchange, który też wymaga, żeby był Majin Buu. No taka Majin Buu po prostu drużyna. Ten Broly to tu w ogóle nie wiem, po co jest. <laughs> Jeżeli chodzi o Broly'ego, to na pewno jeszcze będzie jakiś filmik z, jej, z, jej, z pokazaniem go oddzielnie. No tutaj jakby przeciwnik też wyłącza nam uniki, więc nie mogłem dać Gogety, a chciałbym pokazać film Gogeta plus Broly w jednej drużynie, bo da się, o dziwo też mają dobre linki ze sobą. No ale tutaj by było trochę głupio dać Gogetę, który nie zrobił uniku. No Chociaż głupio, no i tak byśmy mieli dobry typ na przeciwnika. No, ale jakiś tam power w tych unikach jest. Tym bardziej szansa na critical hit w drugim etapie. No. To jest Broly. To są super ataki. Dużo super ataków. Zanim jeszcze go zobaczyłem u siebie na koncie, to myślałem, że on bije dużo więcej w liczbach. Nie bije, jak widać. No, te liczby, no tam po sześć, dziesięć do sześciu. Wow. Drugi super atak? You kidding me? Zaraz się skończą próby. Dobra, to będzie filmik z failami jak nic. Hejo, widzę dosyć kiepską rotację chyba na start. <laughs> Znowu, jakby, no zobaczymy, co z tego wyjdzie, bo ten event próbuję już zagrać bez itemków, ale dosyć kiepsko mi to idzie. Może tu będzie revive, jak on, może coś takiego zrobimy. Rozłączenie tych gości jest dosyć kiepskie. Dobra, po prostu zginiemy. Jakby nawet nie robię super ataków. Tu będzie revive, w drugiej rotacji po prostu zginiemy, bo jest dwa razy Broly i Tek, gościu, który nie ma e, no, ze sobą nikogo, żeby się z, no, odpalić pasywkę Majin Power. osiemdziesiąt czy tam siedemdziesiąt procent redukcji obrażeń. Jak on zrobi kilka dodatkowych super ataków, zestakuje sobie defensywę, to chyba zaraz tą grę usunę. No taki event, za pierwszym razem tak mi on łatwo poszedł. Zdecydowanie tą drużyną easy. A teraz wy pstrykuje się z każdego podejścia, z każdej tutaj próby. To jest bodajże ostatnia. I o, leci super atak. Nice. Będzie revive, będzie Buu trochę mocniejszy. Jest jeden plus. O, dobra, jakby nie mamy revive'a na przyszłość, ale jesteśmy y, mocniejsi, tak? W następnej turze, jeżeli się dobrze rozłożą ataki przeciwnika, to jedziemy bez super itemków. Jeżeli źle, to odpalam support itemek. E, tylko po to, by przetrwać to <laughs> i nagrać filmik. E, no, jakby nie jest źle, ale on nie ma tego aktywowanego. Nie ma Majin Power sojusznika w tej samej turze. Eee, nie mamy czterdzieści procent redukcji obrażeń, a przeciwny typ nas po prostu zmiażdży. Po prostu to będzie K O. Zostawimy ich w takiej, w takiej sytuacji. Raczej z tą redukcją obrażeń powinniśmy na spokojnie przetrwać go. <clears throat> No, także jakby mam nadzieję, że to będzie przejście, yy, gdzie się uda to przejść. To wstawię oddzielnie drugi filmik z failami, ale powtórzę to jeszcze raz, Broly jest tak ciekawą postacią, że nie wiem, jak dać mu hidden potencjał. Wylosowałem na nim dwie kopie, co mnie bardzo cieszy, bo jednak na nim, jak on nie ma redukcji obrażeń, ma guarda, czyli bazuje troszeczkę na tej defensywie i dodatkowych atakach, żeby sobie stakować ten def naturę, to fajnie mieć te kopie, zdecydowanie. No ale kopia to też właśnie, co mu dać? Unik, critical czy dodatkowy atak? Dodatkowy atak jest powiedzmy w mecie na wszystkim dobry, bo wszystko sobie zwiększa defensywę na start, na super ataków w tych czasach. Unik jest świetny, bo właśnie kompletnie gość nas nie atakuje. Tylko jest jeden mały minus. Gość nas nie atakuje, o ile może nas nie <laughs> zaatakować. Tak jak ten event wyłącza uniki. Chciałem jakby pokazać Broly'ego, Gogetę razem, ale na tym evencie byłoby to trochę zabójstwo Gogety. Chociaż miałby dobry typ, ale no wyłączyłby uniki, a w nim chodzi o uniki. Jeszcze na pewno w trakcie rocznicy nagram tutaj filmik z Gogetą. Zresztą to się będą, bo pisaliście też, a może bym nagrał drużyny Broly, drużyny Gogetę, czym grać, żeby w czasie rocznicy no, nabić sobie kamienie. Więc jeżeli chodzi o nabijanie kamieni, to o, jakąkolwiek drużyną grajcie wszystko po prostu, by przejść. A niektóre cięższe eventy i tak wymagają konkretnych kategorii, także dużo wam nie pomogę. Musicie pod kategorię budować. A tak to grać wszystko, co idzie, ale mało oberwał. A, bo była redukcja obrażeń. W tej rundzie też jest redukcja obrażeń, pamiętajcie. E, tyłu możemy opóźnić turę. Nie chcemy tego zrobić, ponieważ mamy tą redukcję obrażeń, o której już mówiłem. Ten niech się tutaj nastakuje, jak on otrzyma te wszystkie ataki, to będzie miał już fajną redukcję obrażeń. Trochę słabo Butenksa wyrzucić z głównej rotacji, bo oni fajnie ze sobą współgrają, ale chcę zachować tego i wbić mu trochę tego Kid Buu chcę po prostu, żeby otrzymał dużo ataków, skoro i tak mamy redukcję obrażeń. Przeciwnik też ma gwarant-, gwarantowany atak. To też jest ciekawe. Niech dodają jak najwięcej różnych mechanizmów do gry. Wyłączenie, wyłączenie jakby tego uniku. Też często teraz postacie mają mnóstwo defensywy, także jak my mamy buildy, że jak robimy combo, nie mamy critical hitów, to często nic nie robimy tym postaciom, więc critical hit też jest czasem dużo lepszy, bo właśnie przebija się przez tą defensywę. Fajnie. Mm, nie wiem, ja kiedyś, kiedyś jak tak sobie grałem w tą grę, to tak myślałem, a fajnie by było, jakby kiedyś dodali większą mapę z większą ilością tych kółeczek, żeby to było coś ciekawszego. Ale aktualnie jest tyle postaci potrzebuje orbów. Może w tej drużynie... Nie, no to też tutaj widać, że to jest Czasem duży problem złapać teraz orby. Jakby jak tyle jest L R-ek, głównie się gra L R-kami, które potrzebują dwudziestu czterech ki, no to jakby no mniejsza mapa nam nie wystarcza. Sama w sobie jest cięższa, bo jakby ja myślałem, że większa, żeby było ciężej, żeby tutaj jakaś była fajna, fajna nowa rzecz tutaj. No zobaczymy, co wyjdzie. Dobra. Rotacja pyknięta. Teraz mamy nadal ten Bu ma zły typ, ale na właśnie, czemu gram tą drużyną? Gram tą drużyną, ponieważ tu jest misja na tym etapie, żeby zagrać Extreme i każdy mieć kolor. W tym momencie to, co tu widzicie, jest mega kiepsko, ponieważ Fuu, mamy kiepską sytuację. Jest kiepsko, bo mamy kiepską sytuację. Nie wiem, gdzie będzie super atak. Nie jestem w stanie nic teraz e, przewidzieć. Jak będzie coś takiego. Nie chcę odpalać redukcji obrażeń. Przegramy to przegramy. czterysta trzysta tysięcy defensywy to jest za mało, żeby tu w ogóle przeżyć super atak. Ten znowu nie ma kij. Ale zobaczymy, co to wyjdzie. Jakby... Nie wiem, zobaczymy. Też jest dla mnie nowy event, nie wiem. Raczej nie wiem, ile mogę się spodziewać obrażeń. Okej. To jest <laughs> dobra liczba, której się spodziewałem. Tu się boję. Broly, jak już się tam rozpędzi, to raczej nas gość nie zabije, chyba że on oberwie. Musi zrobić jeszcze jeden. Nie zrobił super. Ooo, koniec. Damn. Dobra. Tyle. <laughs> Dobra, trzymajcie się, cześć.